Ej, ziomuś, jak zaśpiewasz, to ciebie nie zabiję.
Dobra.
Tylko jedz.
Już. Już mogę?
No.
Weź mnie nie bij.
No będę ciebie bił. Muszę.
Jestem dżęziara.
Mhm.
Uśmiech ubrana, taki mam mu. Kolejna zmiana, jako dżęziara, byłam taka sama, to mam na wielu. Dziś nie czuję się sama. Pod stopami mam cały świat, żyję jak Hannah Montana.
Mhm.
Pasji przyjaciół i dobrych lat. Ja jestem na niebie, niebie, świecę, jestem jak drogowskaz.
Co to było? Dobra, padasz.
No, wiedziałem, że i tak mnie nie zabiją. I mnie to nie obchodzi. Wiesz o tym, że powinienem zachęcać, a nie odchęcać ludzi do tego serwera. Kur...
Dzięki, że przypomniałeś. Nie uciekaj. Tak się dopadnę.
No please, nie zabijaj.
Zaśpiewaj.
No please.
Dobra. Dzięki. Chcesz i ty? Bo ten... Mi to jest niepotrzebne. Chcesz? Ej. Siemek.
Już i tak nie będę miał korony.
No, dostaniesz wszystko.
No ale przecież nie dostanę korony.
Dostaniesz. Korona jest mało warta. Dawaj. Dobra, już się tapnę, bo mam jeszcze na tyle gold.
No jak nie zabijesz, to nic. Mnie to nie obchodzi.
To, ale chcę zobaczyć, co masz jeszcze. Albo jak nie, to nie, po prostu. Stopnę tutaj.
Tak naprawdę to już nic nie mam. Już ja wszystko, co miałem.
No.
No zabiję. Dawaj, dawaj. No zabijaj!
Czemu?
I dobra, sam, sam się zabiję. Nie masz opcji.
Dobrze, dzięki za zaśpiewanie. Siema widzowie.